Okej, no i siemaneczko moi mili, z tej strony SzewcPlaying. No i witam was w pierwszym odcinku z serii FIFA Ultimate Team, 14 oczywiście. Mam nadzieję, że będzie bardzo, bardzo dużo zabawy z tą serią Ultimate Team, którą będziemy grali przynajmniej przez rok. No bo za rok wychodzi FIFA 15, więc mam nadzieję, że będzie dużo śmiechu jak na razie z tą FIFA 14, no oczywiście z trybem Ultimate Team. Tak jak widzicie, już zagrałem jeden mecz i nagrywałem to, ale tak nagrywałem bez dźwięku. Tak, bardzo jestem mądry. Zarąbiście jestem mądry. No i widzicie, zremisowałem to pierwsze spotkanie. No niestety, ale naprawdę gra się przyjemnie. I to można zauważyć, ale czasami naprawdę są takie nerwy i taki spocony pad, że masakra. No dobra, przejdźmy sobie do składu. Na razie gram, tak jak widzicie, takim sobie składzikiem. Ale będę dążył do tego, aby stworzyć bardzo mega skład. Może nie jakiś mega, tam jakiś Ronaldo, Messi, Neymar, jakieś, nie wiem, Casillasy, Sergio Ramosy i tak dalej, ale jakiś taki średni, który chociaż będzie wygrywał spotkania. Jak na razie mój skład przedstawia się następująco. Formacja oczywiście 4-2-3-1. No i tak, w bramce Bernd Leno, którego kupiłem za 1200. No i zaraz jeszcze jedna sprawa z tym Berndem Leno. Na lewej stronie Eliseu, który został kupiony za 900 końców. Środek obrony to Bonucci, którego trafiłem w paczce. Na zmianę będzie grał z Wollscheidem, którego także trafiłem w paczce. Aha, co do tych paczek, które miałem na początku, razem z Fifą, którą kupiłem. Był tam taki kodzik oczywiście w pudełku. Oczywiście wykorzystałem go, ale te paczki były po prostu do dupy. No i Bonucci się w niej trafił. Ale Bonucci jest solidnym obrońcą i mam nadzieję, że będzie bronił bramki jak swojej żony. Nie wiem, czy to jest dobre porównanie, no ale trudno. Dobra, tutaj mamy Manuela, jakiegoś szybkiego brazylijskiego zawodnika, a w zasadzie obrońcę, który został kupiony za 1500. Na prawej obronie mamy Hiszpana, który nazywa się Hugo Mayo i również jest dosyć szybki i kupiony tylko za 550, więc naprawdę dobra transakcja. Tutaj Cattermole, on jest naprawdę zastępcą, ponieważ Alonso, który jest z ligi amerykańskiej doznał kontuzji w tym zremisowanym przeze mnie meczu. Tak więc on jest zastępcą Cattermole. No i u jego boku będzie grał Williams. Naprawdę za cholerę nie wiem, kto to jest, ale jest. Trafiłem go na aukcji, zobaczyłem, jakiś fajny piłkarzyk. No to go weźmiemy do składu. Środkowy pomocnik ofensywny, a jest ich aż trzech. Jednym z nich jest właśnie Rogic. Również za cholerę nie wiem, kto to jest. Trafiłem go również w paczce. No ale wiecie, nie miałem nikogo innego, tak więc wstawiłem go do składu. A co mi tam? Tutaj macie Adriana, którego kupiłem za 550, a zgadnijcie od kogo. Tak, kupiłem go od Lacha. Jeszcze na web appie. Tak więc fajnie. Adrian jest jednym z lepszych zawodników. No popatrzcie na te staty: 85 tempa, 85 driblingu, 73 sytry, nie wiem, co to znaczy, 45 obrony, ale u takich środkowych pomocników ofensywnych nie za bardzo, nie należy to do najlepszych cech. 62 podań i 72 główek, więc naprawdę jest dosyć dobrym pomocnikiem ofensywnym. Jego przyjaciel z ofensywy to Douglas Costa ze Szachtara. Tak, to jest chyba logo Szachtara. Tak więc widzicie. No i na ataku Doumbia, który kupiony został za 2800, czyli jeden z najdroższych zawodników w tym bardzo słabiutkim składzie. Ale to jest po prostu beast. To jest beast. I mam nadzieję, że do tego czasu, aż nie wybuduję tego składu, będzie mi się grało tym Doumbią wyśmienicie. No dobra, tutaj jeszcze szybko ławkę, zobaczcie. Mam Bocchettiego, Oxlade Chamberlaina, którego będzie wpuszczał za Adriana. Wollscheid, który, tak jak już mówiłem na wstępie, będzie się zmieniał z Bonuccim. Jakiś typek, nie znam typka. Henry, legenda. Zuniga, którego będę wpuszczał właśnie też za Adriana lub za Douglasa Costę. Również jakiś typek, nie znam go. Alonso kontuzjowany. Ochoa, bramkarz francuskiego Ajaxu, którego może tutaj będę wykorzystywał, jak Leno nie będzie w tym drugim składzie, może tego wykorzystywał lub po prostu sprzedam ten cały skład, jak już tamten będzie cały wykonany. No i jeszcze jakiś Andreoli. No połowy nie znam, ale cóż. Tak to jest, jak się kupuje nieznanych zawodników. No dobra, teraz szybko wam przedstawię moją wizję tego, co będę chciał tutaj zbudować. No tak, więc w bramce oczywiście już widzicie, jak się nazywa ten skład, Barclays Premier League, ale to będzie tak, że będzie cały skład z Barclays Premier League, czyli z pierwszej ligi angielskiej, a w bramce po prostu będzie stał Leno, ponieważ Jest dobry ten bramkarz. No i chcę po prostu, żeby bronił w tym składzie. No i obronę już zakupiłem, a w zasadzie środek obrony. Jest to Yanga Mbiwa wraz z Nastasiciem, którzy, mam nadzieję, będą stworzyli solidną parę obrońców. Tak więc na razie tak przedstawia się ten skład. Jeśli uzbieram więcej końców, na razie mam ich tylko 3000, będę robił ten skład, no i dążył do tego, aby aż będzie najlepszy. Dobra, tutaj mamy jeszcze jakieś zadania menadżera. Ja wykonałem dwa z nich, czyli wystawić zawodnika na licytację oraz rozegrać pierwszy mecz w sezonie. Zostało nam tak, zmienić nazwę klubu. Szewce Team. Ja zmieniłem, ponieważ ja miałem na początku FC i moje miasta i nazwa mojego miasta. A tutaj sobie już na webapie zmieniłem, ale nadal mi proponuje, żebym zmienił. Tak więc zrobimy tak, że piszemy sobie szewce squads. Mam nadzieję, że taka będzie dobrze. Taka nazwa będzie dobra. No dobra, tak więc trzecie zadanie wykonane. No i okej, zostało nam tylko 10 tych zadań. No i mamy rozegrać pierwszy mecz w turnieju. Drugie to kupić kartę na rynku transferowym. Trzecie to rzucić wyzwanie drużynie tygodnia. Czwarte zastosować kartę kontraktu. Piąte zastosować kartę kondycji, bla bla bla. No i zmiana stroju, piłki, stadionu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, mam nadzieję, że jeszcze w tym odcinku zmienimy sobie te herby, pierdoły i tak dalej. I kupię po prostu na aukcjach. Jeszcze jedna sprawa. Ten odcinek jeszcze będzie nagrywany ze skrótami, a jak będziecie chcieli, piszcie w komentarzach, czy chcecie tak, żeby moje emocje były odgrywane na żywo, czyli będę grał meczyk i będę od razu gadał, bo ten pierwszy właśnie odcinek będzie ze skrótami. No i sądzę, że z tymi emocjami będzie lepiej, ponieważ mogę się wydzierać do mikrofonu. Ja tak mam w zwyczaju i sądzę, że nie tylko ja. No więc przechodzimy sobie do spotkania. Aha, musimy zmienić ten skład przecież. Wybór składu. No i szewce team oczywiście. Takim składem wychodzimy. Tak więc ja się z wami żegnam. No i do zobaczenia po skrócie tego spotkania i zobaczenia drużyny przeciwnej. No i dobra, zobaczmy skład przeciwnika. Nazwa klubu to Strasburg, czyli przeciwnik ma pewnie coś powiązanego z Austrią, a na pierwszy rzut oka widać, że skład wyrobiony pod ligę niemiecką, bardzo dużo piłkarzy złotych, jeden srebrny, no i jeden brązowy. A tutaj piąta minuta, już pierwsza sytuacja ze strony przeciwnika, pierwszy strzał, jednak na posterunku Leno. No i po tym strzale będziemy mieli rzut rożny, pierwszy w tym spotkaniu.
Huszti podejdzie do wykonania, dośrodkowuje, tutaj bardzo dużo zamieszania, jednak w ostateczności piłka zostaje wybita. 19 minuta, tutaj Doumbia próbował strzelać. Do tego jeszcze Douglas Costa dobija, jednak bramkarz nie dał się zaskoczyć. No i kolejna sytuacja, 23 minuta. Tutaj Vieirinha ośmiesza jednego z naszych zawodników, dośrodkowuje, no i Son pewnym strzałem strzela bramkę. Nie wiem, co zrobił nasz ciemnoskóry obrońca. Powinien wybić tą piłkę, bo był wyższy, ale tego nie zrobił. No i przegrywamy w 23 minucie. Kolejna sytuacja, 36 minuta. Tutaj dośrodkowanie kolejne ze strony Vieirinhi i kolejny strzał Sona, jednak świetnie broni Leno. Kolejna sytuacja, 405 minuta. Świetny strzał ze strony Vieirinhi, czyli bardzo aktywny ten piłkarz. No i przegrywamy już 2-0. Do tego bramka do szatni. Nie miał szans Leno w tej sytuacji. No i dobra, kolejna sytuacja to 69 minuta. Tak, wcale nie jestem gimbusem i nie mówię if you know what I mean, ale w 70 minucie Huszti strzela bramkę. Naprawdę nie wiem, jak Leno tego nie wybronił, no ale przegrywamy 3-0. I my dopiero obudziliśmy się pod koniec drugiej połowy, czyli pod koniec spotkania. Tutaj próba dośrodkowania, jednak bramkarz wybija tą piłkę ponad bramkę. No i mieliśmy rzut rożny, który został zamieniony na bramkę. No ale to i tak nic nie da, ponieważ przegrywamy niestety to spotkanie. I to aż 3-1, więc nie najlepszy start w tych rozgrywkach.
Dośrodkowanie z lewego narożnika boiska. Piłka znalazła się w polu karnym. Końcowy gwizdek i koniec meczu.
No i dobra, siemaneczko, w tym sezonie po przegranym spotkaniu, niestety to, co graliśmy, to była jakaś masakra, no obrona co robiła, to ja nie rozumiem po prostu, nie, nie, nie. Musimy po prostu teraz zmienić formację. Bo tak jak będziemy grali, to będziemy po prostu cały czas przegrywać. I po prostu musimy zmienić formację oraz numer na koszulkach, bo są takie sobie. Dobra, zmieniamy sobie formację na 4-2-2. W sumie mogłaby być dobra. Tak więc możemy taką zagrać. O, dobra, Alonso już jest zdrowy, tak więc go wstawiam do składu. Również Wollscheid leci do składu, bo ten typek Murzyn robił zamieszanie całe. Napastnik wchodzi Henry.
Albo może jeszcze inną formację, bo chcę zagrać z dwoma napastnikami, ale również z właśnie... O, dobra, to jest dobra formacja. Dobra, no i tak. Na lewej Zuniga, na prawej Oxlade. Tutaj od razu wchodzi... Kto by tutaj mógł wejść? Douglas Costa. Sobie zmienimy Adriana z Andreoliego. No i tutaj Alonso. Dobra. Mam nadzieję, że teraz to spotkanie gramy. No i dobra, jak tutaj się robiło? A, tutaj są numery na koszulkach, dobra. Więc tak, bramkarz ma jedynkę, Eliseu piątkę, ten może mieć czwórkę, trójkę, dwójkę. Ej, no bez przesady, panowie. Wszystkie koligują z innymi. Dobra, to niech ma tą dziewiętnastkę, czy czwórka, dwójka, siódemka, siedemnastka, dziesiątka, dziewiątka, ale Henri ma jedenastkę. Henri, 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 proszę państwa, Henri. Dobra, jedenastka, ósemka, dziesiątka. Dobra, takie składy są. Nie składy, tylko numery są. Okej. Dobra. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze chcę zobaczyć sobie tutaj do Barclaysów, jakie możemy karty kupić. Tak więc mamy 3800, więc możemy sobie przejść do po prostu sklepu. No i zaraz kogoś zauważę. No i zaraz się widzimy. Przepraszam, do transferów oczywiście. No i zaraz się widzimy, tak więc do zobaczenia. No i siemaneczko, witam z wami po krótkiej przerwie, która była przeznaczona na moje aukcje. No i dobra, na szpicy znajdzie się właśnie Wilfred Bony, który jest naprawdę silnym zawodnikiem. Kupiłem go za 1300. Lewym skrzydłowym zostanie w naszym klubie Sinclair. Na razie nie mam dużo kasy, dlatego jeden z tańszych zawodników trafił właśnie na tą pozycję, a na prawego skrzydłowego trafi Oxlade-Chamberlain, którego miałem już w klubie. Tak więc mamy kawałek obrony i cały napad ustalony. Brakuje jeszcze dwóch środkowych pomocników, dwóch bocznych obrońców, no i środkowego pomocnika ofensywnego. Ale mam nadzieję, że ktoś jeszcze się znajdzie na tą pozycję.
Bo nie wyobrażam sobie grać bez środkowego pomocnika ofensywnego. Ogólnie zapomniałem wam powiedzieć, że to jest formacja 4-3-3, czwarta wersja, czyli taka, którą dopiero wprowadzili do tej czternastki, ale naprawdę ładnie się prezentuje i mam nadzieję, że będzie się fajnie nią grało. No dobra, a teraz my szybko przechodzimy sobie do drugiego składu naszego, czyli Szewce Team, któremu przed chwilą zmieniliśmy formację. No i przechodzimy sobie do spotkania, ale jeszcze chciałbym zobaczyć, czy jakoś z kondycją jest dobrze, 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 wszystko jest ok. Tak więc przechodzimy sobie do spotkania. Mam nadzieję, że teraz nie walniemy jakiejś gafy i spokojnie wygramy. Oczywiście nie turniej, tylko mecz w sezonie. Dobra, tak więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia po skrócie tego spotkania i znalezieniu jakiegoś przeciwnika i zobaczeniu jego składu. To siemanko! Okej, no i zobaczmy skład drugiego przeciwnika. Nazwa klubu to Eintracht Frankfurt, czyli pewnie jakiś fanatyk tego klubu. A skład złożony jest z Portugalczyków, Niemców i jednego Chorwata, czyli taka mieszanka wybuchowa. No dobra, zaczynamy to spotkanie. Szósta minuta, tutaj świetne podanie Chamberlaina, ten strzela za szesnastki, dobitka Zunigi, no i wygrywamy w 8 minucie 1-0. Naprawdę ładna ta dobitka, muszę to przyznać.
Ależ miło popatrzeć.
Ale strzał zza szesnastki Oxlade'a też niczego sobie.
Padła łupem.
Fajnie leciała ta piłka.
Który miał więcej sprytu.
No i prowadzimy 1-0.
W ósmej minucie spotkania.
Kolejna sytuacja to 13 minuta, tutaj świetne podanie od Oxlade'a. Henry strzela, no i milimetry obok bramki. Gdyby to wpadło, byłoby naprawdę ładna bramka. Kolejna sytuacja to 16 minuta, Zuniga tutaj pędzi, dośrodkowuje, tutaj miała ta piłka spaść na głowę Henry'ego, jednak jakiś zawodnik z przeciwnej drużyny wybija, piłka spada pod nogi Douglasa Costy, no i ten takim ładnym strzałem trafia do bramki, no i mamy 2-0. Kolejna sytuacja znowu dla nas, tym razem nie wiem, co zrobił obrońca przeciwnika, jednak Henry strzela również ładnym strzałem, no i ale nie pokonuje bramkarza. Tym razem Doumbia chciał popisać się swoimi umiejętnościami strzeleckimi, jednak bramkarz po raz kolejny broni. Jeszcze mamy rzut rożny i tutaj Bonucci strzela, ale również centymetry ponad bramką. 28 minuta, tutaj pędzi Oxlade, dośrodkowuje, no i tak naprawdę na pustą bramkę Doumbia trafia, no i mamy 3-0.
Spójrzmy w powtórce, jak pięknie skończył głową tę akcję. W powietrzu jest za mocny dla rywali. Spójrzmy na to z innego kąta. Znakomicie gra głową ten zawodnik. Nastawili się.
Kolejna sytuacja to 405 minuta. Tutaj Chamberlain strzela, jednak bramkarz wyśmienicie broni. To już druga połowa, tutaj naprawdę potężna bomba ze strony Dumbi, jednak bramkarz po raz kolejny broni. Tutaj 53 minuta, błąd bramkarza i ja naprawdę nie wiem, jak tego Dumbia nie trafił. Tym razem 62 minuta, rzut rożny, no i piłka spada na głowę Bonucciego, a ten z tej racji, że jest wysoki, to po prostu strzela bramkę. No i mamy 4-0.
Dobra orientacja i umiejętności często owocują zdobywaniem bramek. Cóż za bramka! Najpierw dobrze wykonany rzut rożny z lewej strony, potem strzał i piłka w siatce. Brawo!
Następna sytuacja to po raz kolejny nasza sytuacja, tutaj przedryblował trzech zawodników Chamberlain, strzela, bramkarz broni, jednak dobitki już nie obronił, bo była za blisko, a ten dopiero wstawał. No i w 81 minucie Dumbia strzela swojego drugiego gola, no a drużyna uzbierała już 5 goli. No i takim wynikiem kończy się to spotkanie. Nic większego się nie zmieniło, a my przeważaliśmy w całym spotkaniu.
Zaczynamy być świadkami. Znakomicie rozpoczynają ten sezon. To jest zespół.
No i dobra, siemaneczko, witam się z wami po wygranym meczu 5-0. No rozgromiliśmy go, ale nie oszukujmy się, chyba pierwszy raz włączył FIFA, albo zbiera marchewki na polu i jest jakimś totalnym wsiuchem, który nie umie grać. Ale powiem wam, że bramkarza ma dobrego. <laughs> 20 obronionych strzałów, chyba ja nigdy nie grałem z takim słabym przeciwnikiem. No naprawdę. Oxlade z oceną 9,7. Ale ładnie nasi zagrali i za to muszę ich pochwalić. Bo naprawdę, naprawdę, naprawdę fajne akcje konstruowaliśmy. Pierwsza bramka mi się bardzo podobała. Ta Cunigi. Oczywiście była to dobitka, ale zawsze gol. No dobra. Mam chyba Taką nadzieję. Dobra, w ogóle co ja teraz powiedziałem, to ja nie wiem. Sorry, że taki krótki odcinek, ale może nie krótki? Nie wiem, to zależy, jak to wyjdzie, ale to jest pierwszy odcinek, więc to jest taki inauguracyjny. No i po prostu tylko dwa mecze. No i chyba to by było na tyle, tak więc jeśli wam się podobało, tam na dole jest taka łapka, możecie w nią klikać, oczywiście w górę, a jeśli chcecie zostać na dłużej, to po prostu klikajcie w subskrybuj. Ta seria będzie pojawiała się chyba dwa razy w tygodniu albo raz na tydzień, więc będziecie mieli dużo meczów na moim kanale z Futa. Tak więc do zobaczenia i cześć!